Pani ambasador Mosbacher powiedziała, że współwinę za wojnę na Ukrainie ponoszą Niemcy. Sformułowała to w ten sposób, że polityka ekonomiczna, energetyczna Niemiec, która chciała spowodować, żeby gaz i ropa nie przechodziły przez teren Ukrainy, tylko gaz przechodził przez Nord Stream jeden i Nord Stream dwa, czyli pozbawiając możliwości Ukrainie nie tylko zarabiania na tym gazie, ale również umożliwiając napaść rosyjską na Ukrainę, bo nie mogliby napadać na Ukrainę, która ma ich gazociąg sprawny. Więc jest to poniekąd, jest to poniekąd słuszne, jest to, jest to element tego, tej e, prawdziwej sytuacji. Niewątpliwie polityka, ogólnie polityka energetyczna Niemiec doprowadziła i do kompletnego uzależnienia Europy Zachodniej zwłaszcza, ale częściowo i nas od, od gazu rosyjskiego, od ropy rosyjskiej i, i za to teraz płaci Ukraina. Wynikiem tego jest ta wojna.